Przed nami druga część konferencji prasowej. Jest z nami trener Cracovii, trener Jacek Zieliński. Dobry wieczór, panie trenerze. Bardzo proszę o komentarz do tego spotkania.
Hmm.
Gdybym miał wygłosić taki komentarz od serca, to podejrzewam, że byłbym za chwilę zawieszony, więc yy, będę się lekko gryzł w język i, i yy, ważył słowa. Yy, uważam, że rozegraliśmy dzisiaj bardzo dobre spotkanie i jak nigdy zasłużyliśmy na zwycięstwo w tym meczu. Bo graliśmy dobrze, dominowaliśmy, byliśmy lepszym zespołem od Widzewa. To jest moje zdanie. Natomiast dlaczego nie wygraliśmy? Raz, że popełniliśmy błąd, wpuszczając zawodników Widzewa w szesnastkę. No a druga sprawa, że parę decyzji pana Sylwestra, Sylwestrzaka było wręcz niezrozumiałych dla mnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Przejdziemy do pytań. Zdaje się, że Stanisław Malec teraz pasy.
Dzień dobry, panie trenerze. Czy wśród tych decyzji była też decyzja o rzucie karnym?
Znaczy ja powiem tak, przed chwilą oglądaliśmy to na różne sposoby. Yy, zagranie, znaczy starcie Rapy z Czebardzijskim i faul na Konopliance w pierwszej połowie, gdzie dostał żółtą kartkę. Te zdarzenia się niczym nie różniły. Natomiast decyzja w obu była różna. Dlaczego? Nie wiem. To trzeba spytać pana Sylwestrzaka.
Marcin Tytko.
Dzień dobry, trenerze. A czy wiadomo już coś o stanie zdrowia Dawida Jabłońskiego?
No, boję się, że to jest koniec rundy. Uraz kolana, myślę, że no nie ma co się łudzić za bardzo. Jak się okaże, że jest, że będzie lepiej, no to będę się cieszył, ale jestem realistą.
Czy są jeszcze pytania? Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski.
Trenerze, dzień dobry. No, rozumiem pana zdenerwowanie, natomiast jeszcze chcę, chcę dopytać, czy właśnie oprócz tej sytuacji z Konoplanką i z tym rzutem karnym jeszcze ma pan pretensje w innych sytuacjach?
No nie, wytłumaczcie mi, dlaczego sędzia nie podyktował ręki po uderzeniu, yy, po trafieniu Szoty chyba, w, czy tam Szota Żyro, czy Żyro Szota, no mniejsza z tym. No, tłumaczenie retoryka w przerwie meczu, że jak swój zawodnik trafi swojego w rękę, nie, to jest dla mnie kompromitacja, no. No to jest kompromitacja, panowie. To znaczy co? Yy, będzie szła. To dla mnie to jest pierwsza sytuacja. To jest złe zagranie techniczne, błąd techniczny. Za błąd techniczny na szkoleniach zawsze nas sędziowie informowali, musi być rzut karny. No to co się teraz w ciągu przerwy reprezentacyjnej przepisy zmieniły? Ja tego nie rozumiem. No nie jestem w stanie tego zrozumieć. No. Oczywiście teraz przeze mnie przemawia, nie wiem, rozżalenie, złość, frustracja, okej. Mamy też pretensje do siebie. To nie jest tak, że ja tutaj akurat winię yy, sędziego. Natomiast parę decyzji w życiu się nie bronią jego. Mogą mnie karać, nie karać. Mówię, co, co po prostu myślę.
Dziękujemy, trenerze.
Dziękuję. Dobranoc.